Dzisiaj jestem w Slawecinie, w szkole podstawowej imienia Marii Konopnickiej, żeby dowiedzieć się, czy tutaj dzieci mogą się zdrowo najeść. Co zastanę w środku? Nie wiem. Idę to sprawdzić. No co to ma być? No się w głowie nie mieści. Tego się nie bierz, jesteś dziecko za mały. To ja bym może poprosiła rosół z kurczaka i gulaszową. Dziękuję. Ojeju. Kto tu rządzi tą placówką? Proszę mi kogoś zawołać.
Ojej, przepraszam, po prostu słaby budżet. Ja obiecuję, od jutra to się poprawi. Będą owoce, warzywa, rewolucja.
Dobrze, dobrze, ale chodźmy sprawdzić, co tam w kuchni. Co to jest? Co to za chipsy? Jakaś kola. I wy tym żywicie dzieci? Zróbcie coś z tym. Jutro to wrócę. Do widzenia.
Do widzenia.
Wczoraj była tu katastrofa. Idę zobaczyć, jak jest dzisiaj. No nareszcie coś się zmieniło. Idziemy w dobrym kierunku. Jest zdrowo i przede wszystkim smacznie. O, widzę, że praca idzie. Ale to dobre. Gratuluję. Mam nadzieję, że pańskie dzieci zawsze będą zdrowo najedzone. Mua, jestem zadowolona. Tutaj naprawdę można się zdrowo najeść.